Cześć, tu Piotrek. Witam Cię na moim vlogu. Jest poniedziałek, 2 września. Zaczynamy. I tak jak obiecałem, dzisiaj nagranie o osobach, które wystąpiły na sobotniej minikonferencji. Postanowiłem wymienić wszystkie osoby, ponieważ wszystkie osoby są warte przynajmniej, żeby przejrzeć ich strony, ich portfolio, to czym się zajmują, bo każda dała bardzo fajny wykład na temat tego, czym się zajmuje. No a abstrahując już od tego, dwie prezentacje, tak jak ostatnio wspomniałem, bardzo duże wrażenie na mnie wywarły. I na samym początku wystąpił Mirek Burnejko, który był w ogóle inicjatorem całej tej imprezy. Podlinkuję tutaj kanał YouTube'owy Mirka Burnejko, ponieważ od tego kanału wszystko się zaczęło. I może podlinkuję odcinek, o którym on opowiada o tym evencie. Kolejnym prezenterem był Kamil Lelonek, który zwie się biohackerem, czyli poprawia jakość życia swojego, jak i swoich, w cudzysłowie, pacjentów, tak? Pomaga różnym ludziom, można się do niego zgłosić, zwiększyć jakość swojego życia, tak? Poprzez wyeliminowanie pewnych, jakby to powiedzieć, złych parametrów swojego ciała, tak? Jeżeli mamy, nie wiem, jakieś tam po prostu wskaźniki we krwi niepoprawne, no to on mówi, co możemy zrobić, żeby je polepszyć. I co ważne, robi to legalnymi sposobami, w naturalny sposób, przy użyciu czasami jakichś suplementów, nigdy nie przepisuje leków i nie zaleca ryzykownych akcji. Podlinkuję również link do jego strony, także można się zapoznać z tym, co Kamil robi. Trzecim prelegentem był Marcin Hinz. Marcin, można powiedzieć, że jest znanym podcasterem, youtuberem, triatlonistą, ale też bardzo dużo działa w tle innych podcastów, ponieważ Marcin wspierał bardzo wiele osób w montowaniu podcastów i ma w tym duże doświadczenie. I miał tutaj prezentację właśnie na ten temat. Link do strony Marcina oczywiście pod spodem znajdzie się również. Czwartym prezenterem był Andrzej Burzyński, który mówi o sobie, że jest konsultantem biznesowym i opowiadał na temat tego, w jaki sposób można po pierwsze odnaleźć swoją pasję, a po drugie zbudować biznes na podstawie tej pasji. Piątym prezentującym był Jakub Staśkiewicz. Jakub jest jednym z członków tej tajnej organizacji, też kiedyś wspierał Mirka Burnejkę. Jest w tej grupie, która go wspierała. Natomiast Jakub opowiadał o tym, jak w cudzysłowie wyleciał z zarządu, bo jakby na własne życzenie odszedł z zarządu pewnej spółki. Po tym właśnie jak Mirek poprzez kilka ze swoich vlogów zainspirował go do tego, że można działać jako spółka, tak? Jako jednoosobowa działalność, nie trzeba wcale pracować na etacie, tylko można pewne rzeczy wykonywać jako taki wolny strzelec i nieźle żyć. Co rozumiem przez nieźle? Chodzi o to, że mamy komfort pracy, tak? Nie chodzi tutaj o jakieś wielkie pieniądze, tylko o to, że psychicznie wielu osobom się polepsza relacje z rodziną i tak dalej. Po prostu osoby wypalone na etacie, przechodząc na taką własną działalność, no, zyskują jakby drugie życie biznesowe. Kolejnym mówcą, prezenterem był już wspomniany przeze mnie Maciej Aniserowicz, który w zasadzie odpowiadał na pytania na temat idei Slow Biz. Link do stronki, która mówi o tym, czym jest idea Slow Biz, będzie pod spodem, już go wcześniej też wrzucałem. A natomiast Maciej ujął mnie taką autentycznością i tym, że wprost mówi, co myśli na dany temat, jakby nie stara się tak jakby, no nie wiem, być uprzejmym dla osoby, dla swojego rozmówcy. Znaczy nie chodzi tutaj może o uprzejmość, ale o taką bezpośredniość. No, mówi po prostu to, co myśli na ten temat. Mówi też dużo o swoim życiu prywatnym, zawodowym. Mówi wprost i to jest, wydaje mi się, bardzo ważne, ponieważ przez to właśnie jest osobą autentyczną, wiarygodną. Link do jego idei Slowbiz oraz do jego kanału YouTube'owego znajdziecie pod spodem. I ostatnią, najbardziej ciekawą postacią moim zdaniem był Rafał Mazur, który jest konsultantem, pomaga różnym osobowościom typu sportowcy, jacyś dyrektorzy, jacyś osoby z zarządu, z wysokich stanowisk, politycy, przejść tak jakby na wyższy poziom i działać lepiej, sprawniej, tak? Jak sam mówi, specjalizuje się w pokonywaniu strachu i takiego dyskomfortu, tak? Takiego może nie zażenowania, ale takiego wstydu przed zrobieniem czegoś. I bardzo ciekawą ideologię wyznaje Rafał. Trudno mi jakby przedstawić tą ideologię, ale warto posłuchać jego, poczytać jego bloga i posłuchać jego vloga. Vlog jest bardzo ciekawy. Podlinkuję go tutaj na dole. Także warto poświęcić kilka chwil i zobaczyć, jak on analizuje niektóre znane osoby. Nie analizuje wszystkich, jak sam mówił, ponieważ no, musi ta osoba być spójna z jego ideologią. Także nie każdy się do tego nadaje, żeby go Rafał chciał przeanalizować, bo to też od Rafała <laughs> tak jakby zależy. Aha, i to tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia jutro. Cześć.